A song rang in the oceans of color, surrounded by the stars inside the universe before it bursted into light. And after a long time, a world came alive and played that music I first heard. And so I stayed, so I could write down every word.
Warto skorzystać z naszej oferty, ponieważ tutaj jest naprawdę spokój. Są ludzie, którzy są bardzo mili, sympatyczni, a ponadto na naszym terenie nie pali się papierosów, nie pije się alkoholu, także to jest, myślę, teren przyjazny dla człowieka, który chce naprawdę odpocząć.
Możemy zapewnić nocleg dla 130 osób. Posiadamy pokoje dwu- i trzyosobowe z łazienkami i pokoje wieloosobowe i wtedy łazienka jest w korytarzu.
Na terenie naszego ośrodka możemy korzystać z boisk do siatkówki, dwóch, które posiadamy, boiska do koszykówki i również z kortu tenisowego. Oprócz tego mamy salę bilardową, salę kominkową, mamy też pomieszczenie, gdzie znajduje się stół do tenisa stołowego i mamy też małą siłownię, z której korzystają goście. Nasza oferta jest również skierowana do różnych kościołów i innych denominacji, które korzystają z naszej kaplicy, z zaplecza, które tutaj posiadamy, organizując śluby, wesela, konferencje, swoje spotkania, przyjęcia i imprezy okolicznościowe.
Goście, którzy do nas przyjeżdżają, chwalą sobie to, że można tu naprawdę dobrze odpocząć. Jesteśmy na terenie Warszawy administracyjnie, ale jesteśmy w bardzo cichej i spokojnej dzielnicy Radość.
Jak sama nazwa wskazuje, jest tu bardzo radośnie, przyjemnie i zachęcamy wszystkich, którzy by chcieli skorzystać z tego ośrodka, aby tutaj przyjeżdżali.